Siemandero, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy na Brookhavenie. I dzisiaj zobaczymy sobie co, ale na Brookhaven przybył specjalny gość, więc jak chcecie go zobaczyć, musicie zostawić tu subskrypcję, łapkę w górę i napisać w komentarzu, co chcielibyście dostać pod choinkę. Zobaczymy, czy komuś się to spełni, czy nie. No chyba teraz troszeczkę za późno już pisanie listów do Mikołaja, bo już zostało 2 dni tam do świąt, ale napiszcie, co tam chcielibyście dostać, może albo już, może ktoś znalazł już prezent. Na przykład, bo Mikołaj zostawił wcześniej, bo na przykład nie zdąży do was, to możecie napisać. Ale dzisiaj u mnie jest właśnie specjalny gość, który zajmuje się takimi prezentami, bo dzisiaj u mnie jest Mikołaj. Dobry panie Mikołaj.
Witam, witam!
Dzisiaj jest u mnie Mikołaj, zobaczcie, jak on wygląda.
Co no ten forma prezentów.
Ile ty masz tam tych prezentów?
No, co, widzisz, ile ich tam jest? A, nie widzisz, bo jest zakryte z góry.
Ja też chcę jeden prezent, ja też chcę jeden prezent. Masz dla mnie prezent?
Znaczy no, a zostawiłeś lajka? Pod swoim własnym filmem?
Znaczy, no ja właśnie chciałem łapki w górę, żebyś mi dał.
<chuckles> O, dobra, no to...
Żeby widzowie zostawili mi łapki w górę, takie szczęście.
No też...
Szczęście plus 3.
Możemy zrobić tak, że widzowie ci zostawiam łapki w górę, a ja je przekażę tobie.
Więcej łapek w górę i subskrypcji. Dobra, to widzowie zostawiajcie. A Mikołaj mi da łapki w górę.
Dobrze, czekaj, muszę je znaleźć gdzieś.
Dobra, na pewno je masz.
Chyba tu mam, czekaj. O, mam.
O, to daj.
Dobrze, dobrze i masz tutaj wszystkie lajki, jakie dadzą twoi widzowie.
Dziękuję. Ej, ja mam fioletowy, a ty miałeś inny. O.
Ło, co jest, bo zmienia kolor.
Tu.
Jakiś... Nie.
O, one zmieniają kolor, kolorowe prezenty!
Ło.
Dobra, no to najlepsze prezenty, kolorowe prezenty. Będziemy dzisiaj nimi rzucać.
Dokładnie.
Tu. Dobra, w ogóle, drodzy widzowie, od razu wraz ze świętami dodali też, nie pokazywałem wam, dużo świątecznych dodatków.
Rozdajmy sobie oczywiście.
I na przykład jak mamy czapy, no jest bardzo dużo.
No właśnie, ja się zdziwiłem, jest ich dużo.
Wszystkie świąteczne dodatki, które będą prawdopodobnie tylko święta, są tutaj, z prezentem. I na przykład jest czapa śnieżna, o, jakby ktoś komuś zimno w główkę było. Albo taka, o, to jest taka typowo rosyjska. <laughs> Nie wiem, ale mamy na przykład o takie cukierkowe, albo toki mikołajowe z refiny, albo co to jest? Widziałeś to? Co mam na głowie?
Co? Czekaj, co masz na głowie? O kurde.
Dobra, trzeba zrobić wszystko, trzeba wszystko miło zrobić dzień.
Ale renifer.
O.
O, no.
Tak, no. I teraz od razu będzie lepiej widać, co ja nakładam na głowę. Albo, wow! Co, jaki słodziak teraz ze mnie. Albo mogę nogi Mikołaja. Mikołaju, zobacz, mam twoje nogi na głowie.
<chuckles> Co to było?
Albo mogę być choinką. <laughs> Jestem choinką.
O kurde.
Nie, no Mendi choinka? Dobra, a teraz nie. Dobra, co jeszcze śmiesznego? Śmieszne rzeczy tylko.
Mendi choinka.
O, na przykład taki kupraczek.
<chuckles>
O, albo taki, o, <gasps> normalnie. Albo do Fireouta podobny. <laughs> O, to taki film. O, albo to, nie no, to nie jest świąteczne. <laughs> O, rogi świąteczne! Albo lampki se wezmę na głowę. To nie, to porażenie grozi. O, Tokio, zobacz, jakie fajne.
O, no.
A tak jest, no naprawdę tego dużo jest. Ojejku, taki robloxowy jeszcze Mikołaj.
<chuckles> A ta choinka.
Taki robotyczny Mikołaj, zobacz.
O kurde, co jest?
No, ej, w ogóle.
Robo Mikołaj.
Jo, bałwan! Albo ja mogę być bałwanem. Patrz, jestem bałwan.
O. <chuckles>
Mendi bałwan. <laughs> Ej, no full tego. Możecie się obawiać. Później włosy. Włosy są świąteczne, czy nie ma świątecznych włosów?
Chyba nie ma raczej.
Nie, są! A to.
A jak wyglądają włosy świąteczne?
No zobacz.
Poczekaj, pokaż je.
To są świąteczne włosy.
<laughs> O kurde, że w taki sposób.
No dobra, będę łysy. Albo mam brodę. To tą ty masz. Co to jest?
A no? To sam chyba nawet.
Ojejku, mam kubeczek.
A no?
Dobra, a to co to jest? <laughs> Haha, ciastek! Normalnie ze Shrekiem mi się kojarzy.
Ale maskę masz. <chuckles>
Albo, o, pato!
A że Mendi jest łysy? Czekaj. <chuckles> Tylko czemu to lewituje?
Piję sobie. No piję sobie. Plecaczki świąteczne, na przykład miecze, torba, różdżka, pistolet.
O kurde.
Ej, jest dużo tego, naprawdę. Ogony świąteczne!
Co? Jak to wygląda?
No, jest naprawdę dużo tego. Dobra, jestem łysy. Chodź, Mikołaju, ja łysy, oto porozwozimy prezenty. W ogóle nie wiem, czy to widzowie widzieliście.
Dobra, to weź tutaj sobie poprowadź.
A i widzowie, ważna sprawa. Piszcie mity w komentarzach. Piszcie mity. Bo jest ostatnio tak mitów lub w ogóle też zauważyłem, że dużo osób nie ogląda moich odcinków, bo jest dużo też nowych. I problem jest taki, że na przykład piszecie mity, które już były na przykład miesiąc temu prawie, że pokazane. No to wróćcie sobie do odcinków, oglądnijcie wszystkie odcineczki z mitami, to zobaczycie, że no mity, ja nie powtarzam mitów. No jedynie naprawdę, tak jak ktoś piszecie wiele, wiele, wiele razy, bo znowu nie oglądaliście, no to chyba 2-3 razy powtórzyłem mita, co nie? A tak cały czas są nowe mity, więc no powróćcie po prostu sobie do starych też odcinków i oglądnijcie stare odcineczki, to zobaczycie, że tych mitów jest tak dużo, tak dużo sekretów, których ja nie widziałem.
No, coś koło tego.
W ogóle można rzucać prezenty?
Właśnie, tak próbuję, ale chyba jednak się nie da.
Chyba nie. Ale ja wiem, co można rzucać. Patrz teraz na to.
Czekaj, no, co <chuckles> chcesz zrobić?
Wow!
O, poznajemy im tutaj wszystko.
<laughs> Rozdajemy hajs.
<laughs> Łapcie.
<laughs> Rozdajemy hajs. O nie? Dobra, trzeba lecieć do góry.
No i całe miasto będzie bogate za chwilę. Najbogatsze miasto.
Dobra, patrz teraz na to. Latałeś kiedyś góry nogami z Rudolfem?
Co jest? <chuckles> Raczej nie.
<laughs> Rudolf?
Dobra, i teraz tak robimy, patrz. I skocz. Tu.
Czekaj, teraz skaczę.
Dobra. O, w ogóle łysy jestem.
Ło! Dobra, jestem.
Dobra, nie, łysy to nie jest dobra ten ksywa.
<laughs> To jest śmieszne.
Dobra, dawaj, lecisz teraz pierwszy mitem, Mikołaju.
A właśnie, tutaj świąteczne mity, normalnie, poczekaj chwilę. O, dobra, mam tutaj.
Tylko dwa się udało znaleźć niestety, bo naprawdę, no. Piszecie cały czas te same lub takie bez sensu, zupełnego sensu, że no, nie wiem.
Niestety, ale...
Mendi jest kryjówka na policji. No to każdy to już wie i trochę bez sensu.
No tak.
To zróbcie takie mity, które na pewno raczej nikt jeszcze nie sprawdzaliśmy, więc musicie oglądać starsze odcinki. Dobra, dawaj pierwszego mita, czytaj, od kogo jest.
Dobra, pierwszy mit od FRG i uwaga, jak wejdziesz na policję, to tam jest drabina. Jak na nią wejdziesz i skoczysz do tyłu, to będziesz lewitował. To jest chyba to samo, co ostatnio w tym domu robiliśmy, nie? W tym wojskowym.
Czekaj, tu chyba.
A nie, bo tu nie ma takie przejść. Nie, czekaj.
Nie, że jak wejdziesz na tą drabinę i skoczysz.
Jak wejdziesz na policję, to tam jest taka drabina i jak na nią wejdziesz i skoczysz do tyłu, to będziesz lewitował. Że, czekaj, że tak wejść i...
Tak, no i chyba coś takiego, tak i tak. Tak i tak. Nie no.
Oj, coś chyba nam nie działa.
Albo tu. Nie no. A nie, dobra, o to chodziło. Już wiem.
Co?
Dobra, to nie lewitacja. Tu jest po prostu mała kratka. Taki piksel, na który można wejść.
Czekaj. Ja tam
No, zobacz, widzisz?
<gasps> Ło! Co jest? Czekaj.
Zobaczcie, widzowie, tu jest kilka pikseli.
A, no pamiętam.
Czekaj. Tak, o, nie wiem, czy widzicie, ale tu jest kilka pikseli, na które można wejść po prostu i stanąć. Widzisz?
O, jestem.
Tak, to nie jest lewitacja, tu są po prostu piksele, więc znaleźliśmy mit.
O kurde.
Znaczy mit jest tak jakby tak jakby w połowie. Bo jest taki sposób, to no trochę lewitacji, no bo stoimy... Zaraz pokażę wam, jak stoimy. Nie, nie, tak stoimy pół na pół, no to nie, to może nie jest sposób lewitacji jednak. No ale mit jednak, myślę, że ktoś po prostu coś myślał, że tu się stanął, myślał, że to lewitacja.
Ty, ale na przykład usiąść? No, ło!
A jednak tutaj widać, no, że to nie lewitacja, tylko po prostu tam są piksele, na których da radę po prostu stanąć. Ciekawe, co?
No, jakby nie myślę, że to sobie piksele wyda.
To mit fajny, mit fajny. I właśnie takich mini-mitów, gdzieś piksele, coś tam, to fajnie to zobaczyć.
No.
Bo jednak dużo ludzi nie wiedziało o tym, że tu są te piksele. Dobra, dawaj ten. Kolejnego mita.
Dobra, kolejny mit od Michała, więc... O, nie ten telefon, czekaj.
Nie ten telefon.
Od Michała, więc tak. Jak weźmiesz ten patyk spod mostu i wejdziesz do tego miejsca z X-Ray, do tej wody, to ta różdżka zacznie się świecić i będzie nowy napis. Ło.
Co?
No, trzeba wziąć ten patyk spod mostu i wejść do X-Raya tam do tej wody, wiesz, o co chodzi, co nie?
Dobra. Okej, rozumiem, dobra. Ale my tam chyba nie wchodziliśmy w sumie. A w sumie tam jak się wchodzi, to ręce zaczynają świecić, co nie?
Ej, no.
Jakby to cała moc była przekierowana na różdżkę.
No ta, ty no.
O kurcze. Wow, no właśnie, przecież nie sprawdzałem tego, a to się wydaje tak proste.
No dobra, sprawdzamy. Jestem koło kościoła już.
Dobra, czekaj. Ja sobie muszę motor wziąć.
Dobra. Wchodzimy tutaj. Klikamy sekret. Tam na górę nie wchodzimy. Albo później wejdziemy później tą z różdżką, bo to nowy napis. Nie wiem, gdzie nowy napis. No ale trzeba będzie to sprawdzić. Tu klikamy i teraz lecimy. No łyso ze mnie, no nie, no odcinek na łyso, no.
<laughs> Czekaj, gdzie ty jesteś?
Już jadę pod most.
O, widzę cię.
Znaczy jadę pod filar. <laughs> Dobra. Sprawdzamy. Bierzemy patyczka.
Ło! O Jezus.
I lecimy teraz z wielką mocą pod X-raya. <laughs> Sprawdzimy, czy to tam działa w ogóle.
Czekaj, dobra, lecimy.
Dobra, ja lecę już. Będę pierwszy.
Ale no gdyby to działało, to tak dosyć ciekawe to było w sumie.
No, mega ciekawe. Dobra. Ajajaj, ręka mi się świeci. Ale nic poza tym. I czy tu są napisy? Nie ma tu napisu. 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 Tu też nie ma napisu. Power offline. No nie, no kiepsko. Nie ma nigdzie nowego napisu. Ale sprawdzimy jeszcze.
A weź tą różdżkę mi, czy jakoś się może jakoś trzeba świecić, czy coś?
No i jestem. Nie, nie, jest. Mam ją wyjętą, widzisz?
A, no.
Tylko ręka mi się świeci. No ale zobaczymy, wyjdziemy teraz stąd.
Ty, no to dziwne.
Dobra.
Dobra, czekaj. Tędy sobie stąd wyjdę.
Nie, myślałem, że jednak jak wezmę tą różdżkę, to jednak ona zacznie mi się świecić.
Dobra.
Z ręki. No nie, nie udało się. Ale zobaczymy, niby nowy napis miał być, więc idziemy sprawdzić ten nowy napis i mi się zdaje, że chodziło o napis w domku. Co ty myślisz?
Jest to w sumie realne. Okej, jadę tam.
Tak, czy napis na strychu w domku? Tam mi się zdaje, że może być nowy napis.
Dobra, już jadę sobie.
Tak? Dobra. O.
O, widzę łysego Mendiego.
Nie, no jakiego łysego, no.
Dobra, proszę.
Na święta mi się wyłysiało, tak?
<laughs> Siema, łysy.
Dobra, lecimy. <laughs> Nie no. Jaki łysy, no nie, obraża mnie tylko, dobra.
<laughs>
Dobra, jestem. Nie, jest to samo.
Czyli tekst się nie zmienił w sumie.
Tekst się nie zmienił. No nie.
No niestety.
Ej, myślałem, że to będzie dobre, albo to? Nie, o, bym naładował moc.
Czekaj, co?
<laughs> Patykiem prawie zahaczam o to. <laughs> Nie, nie da rady.
Ej, ty no.
Nie da rady, niestety. Więc no, widzowie, pamiętajcie, sub, like, dzwonek. Na razie, trzymajcie do kolejnego odcinka.
Siema!